Panowie, siedzicie tu i nic nie wiecie. Ile dziewczyn się marnuje, proszę panów. Jakie cechy charakteru są niczyje. Koafiury, makijaże i wymiary i nie tylko, proszę panów. Nie jedynie, jakie dobra narodowe przepadają. Niewymierne areały nieużytków. Zbyt poważny to dobytek w skali kraju, by nas głowa nie bolała od przybytku. Przecież nad życiem społecznym w naszej wspólnocie plemiennej ktoś czuwa, ktoś ostatecznie je reguluje codziennie, a tyle dziewczyn się marnuje, proszę panów. Marnotrawstwo sił i środków karygodne. Czy nie można by odgórnie objąć planem tę oddolnie nieobjętą ilość objęć? Takie skarby narodowe nam niszczeją, złote serca, kryształowe charaktery. Proszę bardzo, panowie tu się śmieją miast postawić jakiś wniosek w tej materii. Bo tyle dziewczyn się marnuje, proszę panów, uprawnionych równo współobywatelek. Jeśli panom nie są obce ideały czasu święcić stratę sił tym wdzięcznym celem, tyle wdzięku społecznego się marnuje. Bo tyle dziewczyn się marnuje, proszę panów, uprawnionych równo współobywatelek. Jeśli panom nie są obce ideały czasu święcić stratę sił tym wdzięcznym celem, tyle wdzięku społecznego się marnuje. Więc jeżeli sytuacja się nie zmieni, to ostrzegam, ja w tych sprawach nie żartuję, sam się zajmę rozłożonym tym problemem.
Można zgodzić się lub nie z melodyjnym sądem Jana Pietrzaka, ale każdy bez wyjątku przyzna, że pięknych dziewcząt i kobiet nam nie brakuje. Dziś w drodze do pracy zakochałem się 17 razy, napisał kiedyś znany publicysta, a jeśli należy się czemuś dziwić, to przede wszystkim temu, że zakochał się tak mało razy. Nawet tak bezlitosny sędzia urody i wdzięku, jakim jest aparat fotograficzny.